Mała, wyłącz Messenger, nie chcesz nic więcej. To są tylko słowa. Daj mi siebie i serce, dam ci coś więcej. To jest nasza droga. Mała, wyłącz Messenger, nie chcesz nic więcej. To są tylko słowa. Daj mi siebie i serce, dam ci coś więcej. To jest nasza droga.
Przestań się patrzeć w sufit, nim dzień cię zacznie dusić. Biegnę jak zwierzę w trakcie burzy, mam zdarte gardło, no i zdarte buty. Temida nie widzi, dla niej wszystko stało się spoko. Temida ma zasłonięte oczy, bo nie chce patrzeć na to, co dzieje się obok jej.
Słuchajcie, dziękuję jeszcze raz. Ja generalnie przeżyłam szok, jak to zobaczyłam. Jak chcecie właśnie zobaczyć, kto wygrał, no to musicie obejrzeć ten odcinek do końca, ale na tym odcinku będzie tylko losowanie. A w kolejnym, słuchajcie, co dwadzieścia lajków robimy jednego water skilla, co trzydzieści komentarzy też jednego. Zobaczymy, ile wyjdzie, ponieważ już coś takiego kiedyś, kiedyś robiłam. Zobaczymy, czy będzie lepiej, czy też nie. I zobaczymy, y, czy, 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 czy wbijemy tutaj te dwieście pięćdziesiąt lajków. Mam nadzieję, że w zamian za to, że wydałam tyle pieniędzy na te klucze, to po prostu, ym, wiecie, no ja po prostu już musiałam prosić o pomoc Kruszwila, żeby móc dla was to rozlosować. No i dzięki Bogu się zgodził, więc wysłał mi te pieniądze na te drugie konto, które zobaczycie. No i po prostu rozlosowałam, wiecie, prosta sprawa tutaj. I oprócz tego jeszcze um, um, za jakieś fajne, ciekawe komentarze ogólnie, tak nie wiem, po prostu tak z dupy. Ktoś coś fajnego napisze, to będę pozdrawiać w kolejnym odcinku. No i teraz y, miłego oglądania tutaj, y, szukajcie siebie, czy też wylosowani zostaliście, czy też nie. Siema!
Mam w kontaktach, mam w kontaktach numery, na które już dzwonić nie będę chciał nigdy. Stracone godziny, ja mogłem je przecież poświęcić dla bliskich. Szkoda, że nie cofnę niczego, a czas to coś więcej niż liczby. Jakby to było tak proste, to nie byłbym niczemu winny. W sumie czy czuję się winny? Wszystko ma jakiś tam powód, więc jeśli gadałeś coś na mnie, to nie dziw się, że nie będę dla ciebie miły ziomuś. Ej, spoko, nie powiem nikomu. Jak chcesz się wygadać, to wpadaj, posłucham. Każdy ma moment słabości, nieważne jak często ma się za swego życia króla. I będą pierdolić, że ciągle to samo, choć słuchali ze trzy traki, przecież kurwa za mało to jest, by wyrazić opinię. Jak jesteś kumaty, to w świecie nie zginiesz. Wyszedłem za ramę, te rymy są dziwne, jak chcesz, to je policz mi brzmienie, to styknie. Mam swoją stylówę, a reguła nikt nie. Pójdę schodami, choć miałbym tę windę. Nie wiem kiedy i dlaczego u mnie zmiany od tak. Ogarnąłem to, jak muzyka mi zmieniła świat. Nie wiem kiedy i dlaczego u mnie zmiany od tak. Ogarnąłem to, jak muzyka mi zmieniła świat.
To składa jak spliff, daj mi tak żyć.
Gdy w bani jest syf, nie ogarnie nikt.
To składa jak spliff. Daj mi tak żyć. Gdy